Witajcie! Zdradzę Wam pewien sekret, mianowicie czasami posuwam się do D T F-u, czyli Direct to Film, specjalnego nadruku na specjalnej folii, specjalnymi farbami plastycznymi, ale nadruk mam już wielokolorowy i za jednym razem mogę nanieść na koszulkę. Czyli w przypadku tego logo bym musiała trzy razy sito drukować, a gdy mam kilkaset koszulek, to ma duże znaczenie. Więc w tym przypadku mam za jednym razem cały nadruk, który wgrzewam w koszulkę za pomocą prasy termosublimacyjnej i teoretycznie wystarczy sto pięćdziesiąt stopni przez dziesięć sekund, ale na mojej prasie niestety musi być ustawione sto osiemdziesiąt stopni przez pół minuty, więc to jest kwestia jeszcze wypróbowania swojej prasy. Ale to i tak jest duże ułatwienie w stosunku do sitodruku. Pokażę Wam, jak to robię w przyspieszonym tempie. Miejcie kreatywny dzień.